Witam wszystkich na moim kanale. Moi drodzy, dzisiaj mamy do zdrapania aż trzynaście tych zdrapeczek i mamy tak, cztery tutaj zdrapeczki po dwadzieścia pięć, jak i po trzydzieści, po dwadzieścia nawet są. Do tego tu jest sześć sztuk po dziesięć i jedna za pięć złotych. A będziemy drapać to wszystko dzisiaj metalowym drapaczkiem, bo dawno nie było właśnie. I to jest ten ostatni metalowy zdrapaczek, jaki ja zrobiłem. Mi się dobrze nim ostatnio drapało. No to co mogę jeszcze powiedzieć do tego? Wkład jest jakieś dwieście piętnaście złotych. Mam nadzieję, że się wczorajszy odcineczek podobał Wam. Ja jestem też bardzo, bardzo zadowolony. Dużo razy było oglądane. Łapka do góry i tak dalej. Za to macie, drodzy widzowie, na wyraz mego szacunku do Was dzisiaj jeszcze lepszy pakiet. Jestem sam bardzo, bardzo ciekaw, co dzisiaj tutaj wydrapiemy. Nie mogę się aż doczekać, kiedy zacznę drapać pierwszą zdrapkę. No i jak zawsze, zapraszam, kochani widzowie, do oglądania właśnie tego filmu. I co? Sprawdźmy, co w tych zdrapkach się kryje, bo mnie to bardzo interesuje. To co? Biorę się do drapania zdrapeczki za pięć złotych. Odłożony na bok. Tutaj trochę będę się z cieniem bawił. Po lewej stronie będzie lekki cień padał. O. Wczoraj na, na video mi się to bardzo spodobało, jak tutaj był taki cień. Zobaczymy, jak to dzisiaj wyjdzie, nie? Dobra, zdrapaczek gotowy. Ja jestem też gotowy. Mam nadzieję, że widzowie siedzicie wygodnie. Ulubiony napój w ręku. Oczywiście ci, co rano o piątej oglądają, mam nadzieję, że yerba mate już zaparzona. To co? Pozdrawiam z tego miejsca wszystkich serdecznie. Miejcie cudowny dzień, jak i tydzień, miesiąc. Wysyłajcie jak najwięcej pozytywnej energii, bo to jest bardzo ważne. Dobra energia zawsze wraca. Pamiętajcie. Nie? To co? Jedziemy ze zdrapką szesnaście za pięć złotych i mamy tak, u, u góry cylinderek, o, zdrapak to aż Aż piszczy. Serduszko. Jest wygrana. Widzicie, pozytywna energia od razu się zwraca, co nie? I o to chodzi w życiu, co nie? I jest druga nawet wygrana. Widzicie, jak to jest? I to nie są żarty. Tak jest zawsze i było, co nie? pięć złotych i pięć złotych. I mamy dziesięć złotych na rozpoczęcie tego zdrapywania. To była jedyna zdrapeczka za pięć złotych. Ło, powiem wam, że aż ja sam aż chodzę troszeczkę. <laughs> Muszę się uspokoić. Czekajcie, oddechnę z trzy razy. Dobra, możemy drapać dalej. Następnie mamy zdrapeczkę za dziesięć złotych, osiemnastkę. I co? Zaglądamy, co mamy. Oj, ostry zdrapak, bo widzę, że od razu dziurka, dziurka prawie. Oj, dmuchłem. Podniosę do góry. To są nasze wygrywające liczby. Ja się muszę dzisiaj streszczać, bo mamy trochę tych zdrapek. pięć, dwadzieścia siedem. Tu jest obok. dziewiętnaście również. dwadzieścia dwa. Jak ja to mówię, dwie dwójeczki. trzynaście. dwadzieścia cztery nie widzę. trzydzieści dwa, jak i dwadzieścia trzy. Następna linia mamy tak, siedemnaście, jest to taki obok pomiędzy. cztery, za nisko sześć, osiem, krąży, krąży zdrapka, zastanawia się. dwadzieścia pięć, nie widzę, jeden, za nisko dwa, jak i trzydzieści osiem to jest za wysoko i trzydzieści dziewięć również. A my sprawdzamy dalej, zdrapujemy dalej. Mam nadzieję, że kochani, wszystko u Was jest jak najbardziej w porządku. I tak ma być, tak trzymać, nie? To co? Podniosę to trochę i jedziemy z pierwszą grą. Coś wywiało tutaj symbole, dobra, są niżej. A w tej zdrapce musimy znaleźć właśnie taki tutaj krążek. I on nam daje od razu level up. I jedziemy dalej. Siódma gra. Jest krążek, następna wygrana. I to jest cudownie, przepięknie. Gra dziesiąta. Jest następny krążek. Oj, pozytywna energia popłynęła mocno. Ok. A, wytrafię jeszcze bonus. As, dobra. To co, ten był pierwszy, to mamy tak dziesięć złotych na dzień dobry. I tutaj z boku mamy dziesięć złotych, czyli to jest dwadzieścia złotych w zdrapce numer osiem w kasynie. Na dobry rok wygraj pięćset tysięcy z numerem dziesięć.
A ja od razu się biorę do drapania. I tu nas interesują identyczne sumy, kwoty. tysiąc mamy do pół miliona, pięćset do dziesięciu, dziesięć tysięcy. Tu zabrakło jeszcze trzy zera i elegancko było. Widzicie, tu też zabrakło jeszcze trzy zera, nie? pięćdziesiąt do stu. Tu zabrakło jedno zero. Tu zabrakło nie zero, tylko jedynkę. Ok. I premia nam została, jeszcze mamy kokarda. Jak i tutaj ludzi. Oj, powiem wam, że cztery świąteczne odliczania, jak dzisiaj to dorwiemy się do nich, to będą tutaj leciały wióry. Ok, ta ma numer czternaście i od razu zaglądamy, co mamy w niej. To są nasze wygrywające liczby, a w twoich liczbach pierwszą liczbą jest trzydzieści jeden, jak i siedemnaście, oboczek pomiędzy taki cztery, jeden i czternaście. Druga linia mamy dwadzieścia sześć, jak i dwadzieścia osiem. Jest to następny obok dwadzieścia cztery, dwie jedynki, jak i trzydzieści dwa. Następna linia mamy sześć liczbę, dziewiętnaście, trzydzieści siedem, dwadzieścia trzy, czterdzieści dwa. Dobra, a na samym dole mamy tak, liczba siedem, dwie trójki, trzydzieści dziewięć, to jest za wysoko, piętnaście i liczba osiem. Gdzieś tu kontrolne dorwę. Dobra. A w tej tutaj zdrapeczce pięćset tysięcy w banku. Muszę aż pomniejszyć, bo nie, nie za duże to były ten. I mamy tak dwadzieścia dwa, dwadzieścia sześć, w wygrywających liczbach sześć, jak i dziewiętnaście i trzydzieści pięć. Następnie mamy pierwszą liczbą jest trzydzieści pięć i to jest od razu bingo, wygrana. Czyli to będzie już trzecia zdrapka, a zdrapek jeszcze nas czeka trochę. Następnie mamy liczbę trzydzieści siedem, do tego mamy dwie trójki, dwadzieścia dziewięć, jak i trzydzieści, nie ma takiej. Ok, siódemka, jest to oboczek. Szóstka jest wygrana, zobaczcie. Czyli mamy w tej zdrapce drugą wygraną, czyli to jest ta zdrapka dała nam drugi poziom właśnie. Pierwszy poziom to był tutaj trzydzieści pięć, a przeskoczyliśmy teraz na drugi poziom. Zobaczymy, co będzie dalej. Następnie mamy dwadzieścia trzy liczbę, jak i cztery, jak i osiemnaście, Do tego szesnaście, nie widzę. czternaście również nie widzę, muszę patrzeć. dwadzieścia sześć. Jest następna wygrana, czy to jest jeszcze poziom wyżej, wskakujemy. Trzy wygrane w jednej zdrapce to jest bardzo, bardzo rzadkość. A my drapiemy dalej. I mamy tak trzydzieści osiem, jak i dziewięć. Ok, nie widzę. I na samym dole mamy takie oto tutaj wygrane. Jeszcze do tego jest sztabka, taka złota. Zobaczcie, czyli to jest poziom czwarty w zdrapce. To jest ekstremalny poziom, powiem wam. Do tego mamy dwanaście, jak i dwadzieścia siedem, siedemnaście i, i zobaczcie, jest piąty poziom zdrapki. Następne złoto, co nie? Czyli no lepiej po prostu nie może być, nie? Wygrać w zdrapce to jest coś, ale wygrać piąty poziom w zdrapce, czyli pięć wygranych, to jest szczególne. Powiem wam, że już się pogubiłem troszeczkę. Zdrapka z numerem piętnaście i to jest pięćset w banku za dziesięć złotych. Muszę prześledzić jeszcze raz. Ok, tutaj trzydzieści pięć na pewno mamy, odkrywamy. I tak mamy dyszkę. Oj, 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 tu trzydzieści nie widzę. siedem, sześć mamy. Następną jest dyszka. trzy, cztery, osiemnaście, nie widzę. szesnaście, czternaście, dwadzieścia sześć. Następna dyszka. trzydzieści osiem. Dobra, i w złotach mamy tak dyszkę i tutaj dyszkę, nie? Czyli zdrapeczka dała nam raz, dwa, trzy, cztery, pięć razy po dziesięć. Cudownie. I to są J, J, czyli bajerancko. I to jest trzecia zdrapka. To mnie zaskoczyło. Może kwestia tego metalowego zdrapaku, nagle taka zmiana. Okej. Zdrapka z numerem dziesięć za dziesięć złotych to są nasze wygrywające liczby. Mamy oj, tu z jednej strony za ostro naostrzony ten zdrapak i od razu robi małą dziurkę. Dobra, to są nasze wygrywające liczby, a następnie mamy pierwszą liczbę, jaką jest tutaj naszą, to jest dwie dwójki, do tego jest jeden. My drapiemy dalej, dziewięć, czterdzieści dziewięć, znaczy dwa, jak i dwie jedyneczki, osiemnaście, to już jest oboczek, nieźle zbliża się symbol, kochani. Następnie mamy osiem, powtórzyło się tutaj, nie, nie powtórzyło się, pięć, do tego jest dwadzieścia jeden, jak i trzydzieści osiem, czterdzieści jeden, czterdzieści siedem. Ok, taka tu liczba, piętnaście mamy, czterdzieści pięć mi zasło w gardle. Nie mam nic do picia koło siebie. dwadzieścia siedem, tu jest czternaście, czterdzieści dwa i trzydzieści pięć. A pierwszą liczbą, jaką wydrapaliśmy, to są dwie dwójki, to jest pierwszy obok od razu. Następnie mamy trzydzieści jeden, następny oboczek. jeden to jest za nisko, czyli czterdzieści dwa obok, trzydzieści dziewięć nie widzę, trzydzieści dwa również nie widzę, dwie czwórki, czterdzieści siedem to jest za wysoko, czterdzieści pięć nie ma i dwa liczba do tego. Następnie przechodzimy rządek niżej, mamy dziewięć. Co ta zdrapka nam dzisiaj da tutaj odsłonić jeszcze? dwadzieścia cztery, dwadzieścia jeden, jak i dwadzieścia osiem. Ok. Widać elegancko. Następnie mamy trzydzieści sześć, szesnaście, jak i dwie jedynki. Liczba siedemnaście, obok następny siedem, a jest sześć. A na samym dole mamy taką oto liczbę pierwszą, mamy dwadzieścia dziewięć. Niestety nie ma takiej liczby, jest pięć, jest to obok, następnie jest trzydzieści osiem, również nie widzę, a patrzę dobrze, osiem, tu ósemka widzę ten i cztery. Ok. To są nasze wygrywające. Oj, zdrapak za ostry. dwadzieścia osiem, osiemnaście obok, trzydzieści dwa, dwadzieścia siedem, oj, siedemnaście, siedem tu pokazało się. dwanaście, do tego mamy szesnaście, obok dwadzieścia cztery, nie widzę, dwie trójki, dwie jedynki, jak i dwadzieścia pięć. Jeszcze jeden mogę zdrapać. osiem, do tego mamy o numer, dwie dwójki znowu, dwadzieścia jeden i dziewiętnaście. Obrócimy i w ten sposób zdrapiemy, czyli mamy tak cztery, to jest oboczek, dziesięć liczba, do tego mamy dwadzieścia liczbę i trzydzieści na pewno nie, pięć. To jak tu się ustawiło, to sprawdzimy od razu tutaj liczby te. Czyli pięć tysięcy wchodzi do gry. Ok. sto pięćdziesiąt złotych wchodzi do gry. Tu za dużo jedno zero, albo tu za mało. Stuwa wchodzi do gry i pięćset. Dobra. A gra druga w symbolach.
I szybciutko odkryjemy. Interesują nas identyczne symbole, czyli tu jest P i M, by się zgadzało. Portfelowi dziękujemy, a my się bierzemy za te tutaj zdrapeczki. Mamy dziewięć, osiem, siedem i sześć. To co? Jedziemy z dziewiątką. Widzę, że to sprawnie mi poszło. I mamy tak, na dzień dobry prezent. Jest to nasza czwarta zdrapeczka. I to jest bardzo cudownie. Mamy dwa, numer trzy, jak i cztery. Taki symbol, piątka, taki symbol. Pod szóstką mamy taki symbol, dzwonek. Ok, rękawica, karta, dobra, łyżwa, trąbka, jak i bałwanek. Siedemnastka, kurteczka, skarpetka, dwudziestka, świeca, choineczka na dole, renifer, dobra, kominek. A pod jedynką mamy wygrane całe dwadzieścia pięć złotych, a pod liczbą dwadzieścia cztery mamy kulę i zgadzają się M M, czyli mamy czwartą zdrapkę wygraną, a teraz numer osiem i od razu odkrywamy. Tu bałwanek, cztery, jest prezent, czyli jest druga wygrana. Dobra, mamy sanie tam, szóstka, taki tutaj, czyli nie jest źle. Nie jest źle, powtarzam. Ja już jestem zadowolony. A nam zostały i tak jeszcze dwie zdrapki. Tu jest kurteczka, szesnastka dała nam taki, czapka, dzwonek, łyżwa i rękawica. Na samym dole mamy renifer, świeca, piernik, oj, tu ciuchcia, dobra, M, czyli już wiadomo, o co chodzi. Miałem tego nie robić, ale pośpieszyłem się. I pole numer cztery mamy dwadzieścia pięć złotych i to ok. Numer trzy, cztery, pięć, osiem, dziewięć, dziesięć. Czyli dwie dały, teraz dwie nie powinny dać, żeby wszystko się zgadzało. Zobaczymy, czy tak będzie. Dobra, trąbka. Dwie dały zdrapki wygrać, dwie nie powinny dać. I będzie równowaga. Dzwonek i Dobra, to by było puste. Czekajcie jeszcze raz. Jakie? A i M. To się zgadza. A na do widzenia, czyli jakby powiedzieć ostatnia tutaj nasza zdrapeczka na dzisiaj. Z numerem sześć mamy choinkę, czwarte pole skrzacik, czapka, tu jest skarpeta, ok, łyżwa, kurteczka, jak i dzwonek, tu jest ciuchcia, pod piętnastką mamy. Dobra, trąbka, sople, aniołek i ostatnie cztery pola, kochani. Jest to kominek, tu jest szyszka, piernik i to jest stroik, czyli zdrapka na lewo. To co? To są nasze wygrane dzisiejsze. Jest mi niezmiernie miło, że udało się tyle wygrać. Mimo że jest to mniej niż wkład, ale jestem bardzo zadowolony z tego. Mogło być zero. <laughs> Wiecie, o co chodzi. Tu jest dwie dychy nawet, nie? Tu jest dycha. Połowa może, większa połowa. No. To kochani, dziękuję za dzisiaj, za oglądanie. Uważajcie na siebie, miejcie cudowny dzień. Trzymajcie się i do następnego razu. Hej!